Wniebowstąpienie chyba nam się kojarzy z rozstaniem. Pan Jezus ukazywał się jakiś czas, nie, przestał się ukazywać, jakby się oddalił. Kiedyś był taki obrzęd, że w, w, w czasie mszy świętej w niedzielę, nie w niedzielę, tylko we wniebowstąpienie właśnie, że po przeczytaniu tej Ewangelii, że Pan Jezus wstąpił do nieba, gaszono paschał. Pan Jezus odszedł, nie ma, nie? Gdzieś, znaczy jest, ale gdzieś daleko. Zrezygnowaliśmy z tego, z tego zwyczaju i uważam, że dobrze, bo nie o to chodzi, żeby przeżywać jakieś oddalenie. Kiedy apostołowie przeżywali najbardziej oddalenie? Po śmierci Jezusa, gdy Jego ciało złożono do grobu. To jest ten czas, kiedy zabrano oblubieńca, kiedy nie wiadomo, co się dzieje, nie wiadomo, gdzie jest. Od chwili zmartwychwstania, poprzez te ukazania, ukazywania się, te wszystkie spotkania, rzeczywistość Jezusa, spotkanie z Nim, bliskość, no, są takie realne, w jakimś sensie dotykalne. Oczywiście dostępne wiarą, ale jednak Jezus jest. I apostołowie, którzy schodzili z Betanii, z gór, znaczy udali się w kierunku Betanii, ale zatrzymali się na Górze Oliwnej po drodze. Schodzili z Góry Oliwnej, tak jak to mieliśmy w dziejach apostolskich. W Ewangelii słyszeliśmy, że wrócili z wielką radością. Zeszli z jednej góry, z Betanii, weszli na drugą górę, na Wzgórze Świątynne i tam z wielką radością przebywali w świątyni, wielbili, błogosławili Boga. Nie byli smutni, zostawieni przez swojego mistrza. Radowali się tym, co się stało. Już od śmierci i właśnie tego doświadczenia grobu minęło na tyle dużo czasu, że pojęli ten inny sposób obecności Pana wśród siebie. Czyli to, to w niebo wstąpienie nie jest jakimś takim radykalnym odejściem, gdzieś w jakiś zupełnie inny świat, zerwawszy z tym. Owszem, to jest inny świat, ale obecny tutaj. Czy, czy Jezus przestał być obecny z chwilą wniebowstąpienia? Nawet się niektórym czasem ukazuje, a nawet jest aż tak, że przemawia do nas w swoim słowie, że, że przychodzi do nas, Jego ciało wydane za nas, staje się naszym pokarmem. Nie przeżywamy um, oddzielenia tego radykalnego. Natomiast to, co jest oddzieleniem, to jest grzech, to jest zamknięcie w sobie. To jest niedostrzeganie Pana Boga.
No ale jak go przede wszystkim mamy dostrzegać? Do tego pytania zaraz wrócimy. Najpierw to jest to, czy potrzebna była śmierć, żeby Jezus swoim ciałem ludzkim dostąpił tego, co nazywamy wniebowstąpieniem, wywyższeniem, uwielbieniem. Dlaczego człowiek jest oddzielony od Pana Boga? Dlaczego nie przeżywa tak tego zjednoczenia na co dzień, spokojnie, radośnie, tak jak ci, co poszli do świątyni z, z radością? Co jest tą przeszkodą? No tak, najogólniej możemy powiedzieć grzech, ale od takiej strony spójrzmy na tę rzeczywistość grzechu. To jest zamknięcie w sobie. Jeżeli zasłonimy wszystkie okna, to nie wiemy, czy na zewnątrz jest widno, czy ciemno. Gdy jesteśmy zamknięci, nie możemy zobaczyć światła. I pytanie jest takie, czy my musimy być przeniesieni w jakiś świat inny, żeby tego światła doświadczyć, czy, czy może trzeba jakieś okno otworzyć. Jezus, Syn Boży, który stał się człowiekiem, <clears throat> który wziął na siebie wszystko, co ludzkie, z wyjątkiem grzechu, pokazuje nam, że do, droga do życia jest przez śmierć. Czyli że grzech człowieka uczynił ludzką naturę taką, właśnie taką zamkniętą, że ona musi obumrzeć, żeby otworzyć się na życie, żeby otworzyć się na światło, żeby otworzyć się na ten inny świat. I że Pascha, przejście przez śmierć do życia, pokazuje nam styl życia, że on polega na obumieraniu. Bóg, który jest człowiekiem, <laughs> przepraszam, Bóg, który jest miłością, stworzył nas z miłości, w związku z tym pełnia człowieczeństwa to jest, to jest żyć miłością, czyli żyć dla. Bardzo często to zdanie przypominam, że życie w, w pełni polega na tym, że życie jest dla, dla innych, na chwałę Bożą, dla innych ludzi. Natomiast nasza natura jest taka lękliwa. Nie? Skupia się na sobie, kurczy się na sobie, zamyka się w sobie.
I nie da się otworzyć na miłość bez obumierania dla tej właśnie naszej skurczonej natury, bez przełamywania tego zamknięcia, co możemy przeżywać jak uśmiercanie w sobie czegoś, jakiejś ambicji, jakichś pragnień, jakiegoś skupienia na sobie. No i tam mnóstwo rzeczy można wymienić. Więc to przejście przez od życia do chwały nieba, które nam dzisiaj Jezus, liturgia Kościoła przypomina, to, to nam mówi o stylu życia, że nie możemy być bardziej ludźmi bez doświadczenia obumierania dla siebie samego. Dlatego bez doświadczenia takiego, że to obumieranie jest wyzwoleniem. No i tak z perspektywy tak najszerszej, to, że ta ludzka natura jest taka, że bez śmierci nie da się pełni życia. Że tego się nie da jakoś tak naprawić, poprawić, otworzyć. Człowiek musi umrzeć, musi przejść przez śmierć, żeby dojść do, do pełni życia. Ale ta prawdziwa śmierć jest, jest jednym z etapów bardzo istotnym. Natomiast na co dzień jest to takie obumieranie, do tego jesteśmy wezwani dla siebie, dla egoizmu, aby otwierać się na życie, bo tylko człowiek wolny od siebie, otwarty, jest, jest otwarty na, na życie, które pochodzi od Pana Boga. Tak więc, jeżeli tak spojrzymy, to, to zobaczymy też, że ten podział, że gdzieś tam jest niebo, a, a tutaj jest ziemia, tam jest świat Boży, a tu jest bezbożny, to, to nie wynika z jakiejś topografii, geografii, astronomii, czy tam nie wiem czego, że gdzieś tam jest niebo, a, a tutaj jest tylko ziemia, tylko zobaczymy, że granica między niebem i ziemią, między światem Bożym i tym światem zamkniętym na Pana Boga przebiega przez serce każdego z nas. I że chodzi o taki proces właśnie tego obumierania tego świata zamkniętego, że to ma stawać się coraz, coraz mniejsze, coraz bardziej poddane Bożemu światu, Bożemu życiu. I apostołowie mogą z radością iść do świątyni, bo oni już doświadczyli bliskości, która polega, bliskości z Jezusem, która polega na, właśnie na tym uwolnieniu z siebie. Pamiętamy ich, jakimi byli wcześniej. Owszem, słuchali Jezusa, ale mm, bali się o własną skórę jak Piotr, który się zaparł. Mieli jakieś swoje myślenie jak, jak Judasz. Kłócili się o pierwsze miejsca, jak, jak wszyscy między sobą.
Budziła się w nich zazdrość, pretensje, właśnie taka walka, to właśnie skupienie na sobie, odcięcie od innych. Panie, zabroń im, żeby w Twoje imię nie wypędzali złych duchów, nie chodzą z nami. Nie? Takie poczucie rozmaitego zagrożenia. My tu mamy monopol na Jezusa i z tego wszystkiego uwolnieni przez to doświadczenie śmierci, najpierw śmierci Jezusa, przez spotkanie ze zmartwychwstałym, no i dalej e, przez doświadczenie Ducha, na którego, którego już otrzymali, a na którego jeszcze mają czekać, ale już doświadczają nowego życia ze zmartwychwstałym. Niech więc ta prawda o wniebowstąpieniu stawia nam pytanie, na ile niebo jest w nas, czyli ta otwartość na Pana, który swoje życie ofiarowuje, aby nas uczynić uczestnikami Bożego życia.